Cześć, jestem Kuba, ci pokażę wam największe zimowe upgrade w FIFA dziewiętnaście. I jak zawsze mam dla was wyzwanie, jeżeli w godzinę od dodania tego odcinka wbijecie sto łapek w górę, to już jutro pojawi się kolejny odcinek oraz przypominam, że za dwieście łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każde pięćdziesiąt łapek w górę to dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku, a każda osoba, która po tym odcinku zostawi subskrypcję na moim kanale lub już subuje mój kanał, niech napisze w komentarzu dałem suba, ja przypnę serduszka, a teraz nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A pierwszym zawodnikiem w dzisiejszym odcinku jest Marcus Rashford, który rozgrywa świetny sezon w Manchesterze United. Zawodnik ten w trzydziestu meczach zdobył dziesięć bramek oraz zaliczył siedem asyst, co jest bardzo dobrym wynikiem jak na takiego zawodnika oraz na tak ciężką ligę, jaką jest Liga Angielska. Zawodnik ten po zmianie trenera Czerwonych Diabłów stał się zawodnikiem pierwszego składu i regularnie występuje na pozycji napastnika. Według mnie młody Anglik dostanie upgrade'a o dwa oraz jego pozycja zostanie zmieniona z lewego skrzydłowego na napastnika. Czy zgadzacie się z tym upgrade'em? Napiszcie oczywiście w komentarzu. I drugim zawodnikiem w dzisiejszym odcinku jest Ter Stegen, który już kolejny sezon z rzędu udowadnia, że jest jednym z najlepszych bramkarzy na świecie. Bramkarz Dumy Katalonii oraz reprezentacji Niemiec w tym sezonie w dwudziestu dziewięciu meczach stracił dwadzieścia dziewięć bramek oraz zaliczył aż dziesięć czystych kont. Wiem, że liczba straconych bramek jest dosyć duża, lecz pamiętajmy, że nie wszystkie bramki padały z jego winy, a sam Niemiec nieraz ratował F C Barcelonę przed stratą bramek. Dla potwierdzenia tego wystarczy zobaczyć tylko wyczyny tego bramkarza w tym sezonie, przykładowo w filmikach na YouTubie. Według mnie Ter Stegen dostanie upgrade o jeden i jego overall będzie wynosił dziewięćdziesiąt, a czy się ze mną zgadzacie, napiszcie na dole w komentarzu. A kolejnym zawodnikiem w dzisiejszym odcinku jest gwiazda Ligi Angielskiej, czyli Son, który podobnie jak inni zawodnicy dzisiejszego odcinka rozgrywa świetny sezon i według mnie za połowę obecnego sezonu Son powinien dostać upgrade. Zawodnik ten w trzydziestu meczach zdobył czternaście goli oraz zanotował dziewięć asyst, co na realia Ligi Angielskiej jest bardzo dobrym wynikiem. Zawodnik ten według mnie jak najbardziej zasługuje na upgrade'a o dwa i wtedy jego overall wynosiłby osiemdziesiąt sześć oraz patrząc na jego występy w klubie E A mogłaby zmienić jego pozycję napastnika i chyba każdy przyzna mi rację, że byłby on jeszcze bardziej grywalny w FIFA Ultimate Team po upgrade'zie. Co sądzicie o tym upgrade'zie? Napiszcie oczywiście w komentarzu. I następnym zawodnikiem w dzisiejszym odcinku jest Griezmann, który kolejny rok z rzędu udowadnia, że jest jednym z najlepszych napastników na świecie. Piłkarz ten w tym sezonie w trzydziestu jeden meczach zdobył szesnaście bramek oraz zaliczył sześć asyst, co musicie im przyznać jest genialnym wynikiem, a co warto przypomnieć, jest to dopiero połowa sezonu i zapewne bramki oraz asysty tego zawodnika wzrosną. Według mnie zawodnik ten zasługuje na upgrade o jeden i wtedy jego overall wynosiłby dziewięćdziesiąt i jak dla mnie byłby jak najbardziej adekwatny do jego obecnej formy. A czy wy się ze mną zgadzacie? Napiszcie oczywiście w komentarzu. A piątym zawodnikiem jest Pogba, który po odejściu Mourinho z United odpalił się i w końcu zaczął pokazywać swoje możliwości i zaczął z siebie dawać sto dziesięć procent podczas meczów, co zaprocentowało. Zawodnik ten w tym sezonie w dwudziestu dziewięciu meczach zdobył jedenaście bramek oraz zaliczył dziewięć asyst, co jak na pomocnika jest świetnym wynikiem. Jak wiemy, teraz Pogba częściej swoje mecze rozgrywa na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego i myślę, że jej także przy zimowych zmianach mogłaby zmienić jego pozycję na S P O, ale dzisiaj oczywiście nie o tym, a co do upgrade'a tego zawodnika, według mnie dostanie on go o jeden i wtedy jego overall będzie wynosił osiemdziesiąt dziewięć i będzie jeszcze bardziej grywalny niż jest na ten moment. A czy według was Pogba może rozkręcić się jeszcze bardziej? Napiszcie w komentarzu. I ostatnim zawodnikiem w dzisiejszym odcinku jest nasz rodak, który niedawno przyszedł do A C Milanu, a mowa oczywiście o Krzysztofie Piątku, który swoją obecną formą Zadziwił chyba każdego fana piłki nożnej. Piątek w tym sezonie w dwudziestu czterech meczach zdobył aż dwadzieścia dwie bramki oraz zaliczył jedną asystę. Jak na zawodnika, który niedawno rozpoczął grę w lidze włoskiej, jest wręcz świetnym wynikiem i to raczej pewne na milion procent, że Piątek dostanie wielkiego upgrade'a. Według mnie overall Piątka zmieni się o siedem i już niedługo zobaczymy tego zawodnika z overallem siedemdziesiąt siedem oraz złotą świecącą kartą. I kto wie, może niedługo zobaczymy także kartę Ones to Watch Krzysztofa Piątka, która będzie się upgrade'owała z jego każdym informem, a raczej to, że będzie dostawał informa, jest pewne. A jaki overall według was powinien mieć Piątek? Piszcie na dole w komentarzu. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i już tak nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz przypominam o wyzwaniu, jeżeli w godzinę od dodania tego odcinka wbijecie sto łapek w górę, to już jutro pojawi się kolejny odcinek oraz przypominam, że za dwieście łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każdy pięćdziesiąt łapek w górę to tylko za nim w kolejnym odcinku. Napiszcie, jakiego zawodnika wam brakowało w dzisiejszym odcinku oraz piszcie propozycje kolejnych filmów na moim kanale i nie przedłużam, dziękuję wam za oglądanie, siema.